Dobry wieczór Państwu, kolejny odcinek Bracia kontra Świat. Janek, jak zwykle po drugiej stronie Filip.
Ja jestem, tak. Dobry wieczór.
No i lecimy, bo za czterdzieści minut nam e, serwery pozamykają, bo nagrywamy to w poniedziałek, e, w, znaczy w niedzielę w nocy.
Tak.
I tak, dopiero co był Mikołaj, więc tak wyjątkowo właśnie w poniedziałek znowu e, macie odcinek, bo normalnie by było w niedzielę, no ale wiadomo, myśmy mieli jakieś tam zajęcia. Przy, przy okazji możecie się chwalić, co dostaliście na Mikołaja. Dostałem pistację.
Ale, ale myślę też, że teraz, teraz nie będzie problemu z nagrywaniem tego, żeby było to w, tak, tak jak trzeba, bo, bo ja mam wolne. Po prostu najzwyczajniej w świecie.
No właśnie, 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 właśnie. Dobra, no to co, losujemy, losujemy zespół, uwaga, cyk. A, o, co? To chyba jeszcze raz, <laughs> bo wylosowało mi Middlesbrough, ale mam ustawione tło Osasuny, to znaczy to jest mój patch i coś jest tu zjarane.
Co?
<laughs> Ja nie wiem, co to jest. Dobra, to jeszcze raz, uwaga.
No ale to nie, no to zostaw, możemy tym zagrać, no to bez różnicy, nie?
Ale to chyba jest Middlesbrough, tylko po prostu ten herb Osasuny ma ustawiony.
No to dawaj. No to niech, to niech będzie fałszywa Osasuna.
Dobra, niech będzie. Na, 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 na formie E, także będzie wspaniale.
<laughs> No, cudownie.
E, swoją drogą też patrzyłem sobie przy okazji, bo wczoraj gdzieś tam pod, w komentarzu pod jakimś tam znowu pod kartomanią, czy gdzieś tam koleś wrzucił skład i napisał, że sprzedaje konto, nie? I żeby się z nim dogadać na priv.
Tak, tak, tak.
No i tam wiesz, Messi Inform, jakieś nie wiadomo co, jakieś Dalglisze i inne. No i ja tak, dobra, kurde, panie kolego, poka pokaż mi ten swój skład. Byłem ciekaw, ile będzie chciał za taki skład, nie? No i mi, mi napisał tysiąc złotych.
No ja pa- pamiętam, na, na sesji mówiłeś.
Aha, no właśnie i, i tak sobie pomyślałem, że gościa trochę porąbało, ale, ale wszedłem sobie na eBaya i ludzie tam, kurde, za trzy tysiące złotych chcą sprzedawać jakieś składy, w ogóle jakaś masakra, nie?
No, no. No nie, no to jest przesada. Wololo, jakie levele. No.
No, no. Także, także w ogóle nie wiedziałem, że to taki rynek jest.
Hmm. E, nie jest źle, powiem ci. Myślałem, że będzie gorzej, ta.
Mogło być gorzej, no.
Szkoda, że ten Akpom wyleciał.
No, on by był fajny, ale co my tam mamy? No dobra, ujdzie w sumie, nie wiem, co tu zmieniać, chyba, chyba jest okej.
Ach, diament, diament, ra, patrz jaki mają nazwę.
Jezu. <laughs> O Boże, nie zauważyłem tego wcześniej.
Tak, no. Ale, ale ogólnie gramy Middlesbrough.
<laughs>
Tak, zgadza się. No tak.
No ale powiem ci, że z naszej ekipy e, przyszłej, że tak ujmę, to co? E, ostatni finał e, tego... Finał czego to było? Finał P L E chyba? Tak, finał P L E, no to, to był chyba Julo z e, Grzybiarzem.
O proszę.
E, a, a, a Julo wszedł po tym, jak w półfinale pokonał e, Jano.
O proszę.
<laughs> Także ja mówię, ja mówię, dawać, pokazujcie się tam, nie?
O proszę. Dokładnie, bo, no bo zaraz tutaj wiadomo co będzie, nie?
No właśnie. Ci, co nie wiedzą, to się dowiedzą wkrótce.
Tak jest. Aha.
A ty, ty, Fletcher, kurde.
F- Fletcher, ty.
To jest ten, co w Whiplashu był ten łysy.
Tak.
O, patrzcie, co są odciągnięci.
Patrzę.
Teraz cyk.
Czemu to przyjmujesz, ty drewniana balongo, ty?
No! <laughs> No właśnie.
Co to jest za kurde drewno? Drewniana balonga.
Nie wiem. Jest, dobrze.
No przecież, no.
Jest dobrze.
I, i co?
Kurde, myślałem, że za późno.
I Balonga? To był? To był chyba Balonga, mam te.
Nie, to Fletcher teraz biegł.
Fletcher?
No.
Nie. Fletcher.
Kurde, łatwo.
No przecież, bo Balonga by tego nie trafił.
Not, not quite in my tempo.
Not quite my tempo.
Aha.
O.
No. Mo mors, mors, morsy cię zaatakowały, dokładnie.
<laughs> Morsy mnie zaatakowały.
A, a. Tak jest. To jest ten słynny ślizg zwalniający. Zejdzie na tą lewą. O kurde. Okej.
Kurde, nauczcie się strzelać do bramki, pany, a nie.
Co? No, no właśnie, co jest, kurde? Na tych treningach macie szersze bramki, czy o co tu chodzi?
<laughs>
O, naprawdę.
Co to?
Torres?
Oto!
Kurde, Torres.
No niestety. No.
Dziadostwo.
Teraz to strzela, kurde, a jak nim grałem, to ajdź. Dziad.
No co zrobisz? No nie wierzę, ale byśmy wyszli teraz.
No dawaj ty łot może, no jeden.
Absolutnie byśmy wyszli z tego rewelacyjnie. Prawdopodobnie by to była brama. <clears throat> No, a Stojanowicz tam na luzie.
Łatwo.
Łatwo.
Trójkąt będzie grał tutaj po linii pewnie.
No, też mi się tak wydaje.
Albo i nie.
No bramkarz, ja cię błagam. Weź nie rób wstydu.
Zdążysz?
Chciałbym?
Kurde.
<laughs>
Co za dziady.
No nie wierzę. To będzie brama.
No karakany po prostu, kurde, a nie zawodnicy.
No, jak tak się, jak tak się, jak tak się odbija, to, to już jest wiadome.
O, dawaj.
Kurde, kurde, no, wiem, wiem, widziałem.
Kurde, pustą bramę zostawił, wiesz, dlatego chciałem. Tylko nie zdążyłem się nim obrócić, no. Na granicy.
No, ale, ale mamy lepsze statystyki. No tak, no jak strzelacie z każdej pozycji, no to macie. <laughs> Tak, tak.
No, na razie próbują, próbują. No, ten nasz bramkarz to... Zobaczymy. Co oni to?
No, zagrał, tak, tak, zagrał, zagrał właśnie, no.
Serio?
No i, ale, ale będą później, ale statystyki mieliśmy lepsze.
<laughs> Co to było? Ten?
Jeszcze byłem, wchodziłem tym murem całym dziadowskim.
Ajajaj, mogłem, kurde, nie widziałem. <laughs> Nie widziałem go, kurde, zauważyłem po strzale dopiero. No to masz.
O ja pierniczę.
<laughs> Chciałeś, to masz, tylko... E, zobaczymy tylko przy okazji, czy on coś umie.
No zobacz.
Ile ma? siedemdziesiąt parę. To niby coś umie. <laughs> Czekaj. To coś tam niby ma, dobra, to ja popatrzę na atak, czy kogoś by tu zmienić.
No może, może, może właśnie tych naszych, naszych strikerów, bo ciężka sprawa.
Akpom.
O, ależ pokrętło.
O, poszedł.
Powiem ci szczerze, no tego to się nie spo... A jeszcze kurde, wydawało mi się, że za lekko uderzyłem. Akpom?
Widzę?
No. I co?
No, <laughs> dobrze, że poszedł w drugą stronę.
Czyli w tej chwili jest ile? czterdzieści do dwóch? Nie, jak myśmy to liczyli?
Do jednego.
Do, no nie, no jest dwa dwa.
A nie, do dwóch, bo oni tu wygrywali, kurde, myślałem, że to...
No. Nie, dwadzieścia do dwóch, sorry. dwadzieścia do dwóch, bo nasz się... Bo...
No, tak będzie.
Także sorry, ale już nie wygracie.
No niedobrze.
No niedobrze.
Bierz go!
Brawo, brawo bramkarzu.
Tak jest!
No, no właśnie.
<laughs>
Po to tam byłeś właśnie w tym momencie.
Mhm.
Tak jest, łapiesz wszystko, Morsi. Tak jest, Morsi, dawaj. No pewnie, że go przepcham.
Dawaj, przepchasz go, przepchasz go. <laughs>
A co?
A tylko co teraz? Ej.
Rzut rożny, tak jest.
Jest rzut rożny? Okej.
<laughs> Morsi, Morsi, Morsi na prezydenta.
Teraz standardowa zagrywka.
Czekaj, gdzie, gdzie ja tutaj kogoś mam? Akpom, dobra, chodź.
No.
Ożeż ty, Pujol, ty kłaku.
Teraz się widzę, zamieniliśmy. Teraz ja od rożnych, a ty od wolnych.
Tak.
No frajer. Kurde.
Ktokolwiek. O, o, o mój Boziu.
No dawaj. No nie wierzę.
No to jest problem.
No stój w bramce, stój.
Brawo!
Albo dobra, jednak nie stój.
Brawo!
<laughs> Wracaj, bramkarz. <laughs> Nie wierzę.
Golkiperu, where are you?
Kurwa.
Wyjazd! Nie, nie w taki sposób.
<laughs> Wyjazd stąd, no cholera.
Morsi, Morsi.
O, nie wierzę.
Bierz go!
<laughs> Jak Beckham to zrobił.
Już porobiony.
Dobry gracz. Dawaj, do przodu. O nie tu.
Nie, no to było do kurde napastnika, co jest? Nic z tych rzeczy.
Dobra. Dawaj tam na Akpoma.
Aha. No, no, Johnson, no, ktokolwiek.
Dawaj, Magic! Magic! To dawaj!
O, żeż ty.
A, inaczej sobie to wyobrażałem.
Tak, tak, wal, wal w murawę, wal, bo było tak blisko.
Nie. Jezus Maria.
Ale wybicie isty.
Dobra. Dawaj, fraj, no Jezu.
Tak jest, Fraj, ciśnij. Chyba żartujesz.
No.
Tak jest, faul. I ja bym mu dał, no i spalony.
Jest spalony teraz gwiznął. Jezus Maria z tą grą.
Teraz, kiedy mieliśmy strzelić.
<laughs> No właśnie.
Ja pikole.
Ale Magic Johnson, patrz, strzelił kurde bramkę.
Ale naprawdę wstyd, wstyd i wstyd. Taki skład. De Cruyff, kurde, jego overall jest większy niż wszystkich naszych zawodników.
No, ale dużo strzałów mieli, dużo.
No nie, no, no, no mieli, no ale to mówię, no.
Prawda.
Widzieliśmy.
Oni mieli szesnaście czternaście, a my sześć i cztery.
No, ale było widać, jakiej jakości to były strzały, nie?
Niesamowite.
To, to no, trochę ciężka sprawa. Ciężka sprawa.
Fletcher, man of the game i Johnson.
Tak, tak czy siak. dwadzieścia do dwóch.
Nieźle, nieźle, nieźle.
No.
No to co? Widzimy się standardowo za tydzień.
Tak jest, tak jest.
Jak już serwery będą działały, miejmy nadzieję.
Tak jest.
Tyle, trzymajcie się.
Hej, hej.
Hej, hej.
You serious?